Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj my witamy Was bardzo serdecznie w takiej niezwykle luźnej wersji Gogetit. Otóż dzisiaj mamy dzień wolny i dzisiaj wraz z żoną odpoczywamy, jak widzicie, w przepięknej scenerii. Znamienne jest to, że w ogóle nagrywam filmiki takie bardziej rozwojowe w przepięknej scenerii. Odpoczywam w przepięknej scenerii. Wychodzi na to, że uwielbiam taką scenerię i chyba uwielbiam w niej żyć. Kochani, a dzisiaj korzystamy z ogromnego, ogromnego, gigantycznego wręcz błogosławieństwa, właściwie bardzo wielu błogosławieństw, jakie nas w życiu spotykają. Na przykład z błogosławieństwa tego, że mamy samochód. I teraz nie mówię o tym, wiecie, po to, żeby się pochwalić, ej, ej, stać nas na samochód, wiecie, bo to by był lekki absurd, ale mówię o tym w takim sensie, że bardzo wiele osób ma samochód, ma gdzie mieszkać, co jeść, za co żyć i tak dalej, i tak dalej, a ciągle czegoś im brakuje. Zaś dzisiaj może być taki dzień dla nas, w którym możemy... O, coś jedzie, coś jedzie, coś głośnego. Za chwilę będzie widać. No, widzicie, tam gość pojechał na krosie do tyłu. W każdym razie dzisiaj mamy taki dzień wdzięczności, bo dzisiaj mamy ogromną okazję być wdzięczni za to, co posiadamy. Za to, że mamy samochód, który pozwala nam przejechać jakieś 5 kilometrów od domu i znaleźć się w tak przepięknej scenerii. W ogóle tutaj niedaleko jest cudowne jeziorko, Jeziorko Dziekanowskie. Bardzo polecam, jak ktoś ma po drodze albo gdzieś w miarę blisko. Możemy być wdzięczni za to, że mamy tak przepiękną scenerię tak blisko naszego domu. Możemy być wdzięczni za to, że mamy dzień wolny i za całą masę innych rzeczy, które pozwalają nam ten czas spędzać fajnie, które pozwalają nam wypoczywać.
Za lody tajskie.
Za lody, ach, słuchajcie, jakie przepyszne w Łomiankach lody na Warszawskiej, tajskie. Ach, kurczę. Chyba dzisiaj nieco przejdę ponad tę normę kaloryczną, którą powinienem zjeść. No ale cóż, raz na jakiś czas, tam co drugi dzień, to można przecież, prawda? <clears throat> W każdym razie, wiecie, myślę, że ambicja jest w ogóle dobrą rzeczą. Taka zdrowa ambicja, bo ona napędza ludzi do tego, żeby działali, do tego, żeby osiągali, napędza ten świat, dzięki czemu mamy mnóstwo innowacji, ulepszeń, chociażby ja mam taki telefon, do którego mogę gadać, a później wy obejrzycie, mamy medycynę, mamy loty w kosmos albo międzykontynentalne i tak dalej, i tak dalej, masę innych rzeczy. Więc ambicja może być rzeczą jak najbardziej dobrą, wcale nie musi być zła, niemniej jednak ambicja wcale nie wyklucza wdzięczności. Wdzięczność to jest piękne i szlachetne uczucie. Nawet napisałem artykuł na ten temat na blogu. Wdzięczność, szlachetne uczucie. Bardzo polecam przeczytać ten artykuł. W skrócie okazuje się, że ludzie, którzy są wdzięczni za to, co mają, za te wydawałoby się absolutne oczywistości, To są ludzie, którzy są szczęśliwsi, to są ludzie, którzy śpią lepiej, to są ludzie, którzy doświadczają mniej stresu, to są ludzie, którzy w rezultacie także osiągają trochę więcej. Więc jak Biblia mówi, za wszystko dziękujcie, jak mówią najnowsze badania naukowe, wdzięczność jest dobrą emocją, dobrym uczuciem, ponieważ napędza nas, ponieważ czyni nasze życie piękniejszym, pełniejszym, a także motywuje do działania. Paradoksalnie, wydawałoby się, że może sprawić, że osiądziemy na laurach, a jest zupełnie odwrotnie i myślę, że warto być wdzięcznym. I o tym właśnie dzisiaj chcieliśmy, bo dzisiaj jesteśmy wspólnie jako zespół gogetit. Wiecie, dużo rzeczy, które na gogetit powstaje, to moja żona musi zaopiniować, że to w ogóle tam może pójść i generalnie chyba dobrze, jak ona jest, bo tam pilnuje obok mnie, stoi, pilnuje, żebym głupot nie gadał do internetu. No nie?
No nie do końca tak jest.
<laughs> Więc pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy wdzięczni za to, że nas oglądacie. Jesteśmy wdzięczni za ten dzień. Jesteśmy wdzięczni za mnóstwo rzeczy. A także wdzięczny jestem za to, że być może niektórzy z Was, którzy to obejrzą, także będą wdzięczni. Także polecam wdzięczność. To szlachetne i piękne uczucie. Pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. A teraz trzeba to już wyłączyć, pożegnać się. Hej, trzymajcie.